Bucek i zaginiony dzwoneczek. W pewnej spokojnej wiosce, otoczonej zielonymi łąkami i pachnącymi sadami, mieszkał piesek o imieniu Bucek. Był nie tylko wiernym towarzyszem dzieci i dorosłych, ale też strażnikiem codziennej radości. Miał na szyi mały, srebrny dzwoneczek, który dzwonił cicho, gdy biegał radośnie po wsi. Wszyscy go znali i kochali, bo z dźwiękiem dzwoneczka przychodził zawsze uśmiech. Pewnego poranka Bucek obudził się, przeciągnął leniwie i zauważył, że dzwoneczka nie ma. W jednej chwili wszystko wokół wydawało się cichsze i mniej kolorowe. Bucek poczuł się nieswojo, bo ten dzwoneczek był nie tylko ozdobą, był pamiątką po jego pierwszym domu. Nie czekając ani chwili, Bucek ruszył na poszukiwania. Odwiedził starą jabłoń, pod którą lubił spać. Tam nie było. Zajrzał do stodoły u gospodarza Władka. Tam też nic. Przeszukał trawę nad rzeką i pod krzakiem porzeczek u pani Jadzi. Nawet jego przyjaciel, kot Filemon, nie wiedział, gdzie dzwoneczek mógł się podziać. Zmartwiony Bucek usiadł pod swoją ulubioną lipą. Nagle z pobliskich krzaków wyszedł mały Jerzyk, który w pyszczku niósł coś srebrnego. To był dzwoneczek Baka. Znalazłem go nad rzeką, powiedział Jerzyk. Tak ładnie dźwięczał, że nie mogłem się oprzeć. Ale teraz widzę, że to coś bardzo ważnego dla ciebie. Bucek uśmiechnął się szeroko i szczeknął radośnie. Dzwoneczek wrócił na swoje miejsce, a Bucek nauczył się, że czasem warto poprosić innych o pomoc i że każda zguba może się odnaleźć, jeśli tylko się nie poddajemy. Tamtej nocy, gdy wioska spała, znów dało się słyszeć delikatne dzwonienie, a z nim wrócił spokój i radość.